Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Castle Story, nazywam się SafeMod. Wiecie co, zauważyłem taką dziwną rzecz, że nasze surowce przeżywają teraz, jak wczytamy jeszcze raz grę. Nie wiem, od czego to dokładnie zależy. Raz jakby chodziły, raz nie. Ale no powiem wam, że nie będę narzekał z tego powodu, bo fajne to jest, że wreszcie nie tracę surowców przy wczytaniu znowu naszej gry. Dobra, ustawiłem tutaj, żeby się tworzyły tam tu jeszcze pochodnie w tych wszystkich miejscach, bo podejrzewam, że może dzięki temu nasi łucznicy będą mieli większą celność, bo będą ich po prostu lepiej widzieli i wtedy faktycznie strzały, które oni oddadzą, no będą trafiały prosto w przeciwników. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinno to wyglądać przynajmniej. Dobra, tutaj postawię jeszcze belkę w tym miejscu, gdyż chciałem tutaj dołożyć jeszcze łucznika, który będzie ochroniony w ten właśnie sposób. Czyli będzie widział dokładnie to, co się dzieje tutaj, tyłu nie widzi i tutaj tej strony też nie widzi, więc nie będzie strzelał w tego łucznika w tym miejscu, bo jego nie chciałbym stracić. Więc teraz jak dostanę kolejnego ludka, żeby tutaj sobie wziąć Delmiado, czy jak tam wolicie go nazywać, Leminga, bo to dla mnie nazwa jest szczerze mówiąc obojętna, to będę mógł sobie wreszcie na niego pozwolić. Ten łucznik w tym miejscu też chyba nie widzi tamtej strony. Jak tak ustawimy jak on, tutaj o, to no może troszeczkę tutaj ten przesmyk on widzi, ale nie mogę tutaj za bardzo tutaj dużo kombinować, gdyż chyba, że jak tutaj postawię klocka, tutaj, tutaj, no nie, no dobra. Miejmy nadzieję, że tutaj faktycznie on nic nie będzie działał, żeby tutaj coś nam niszczyć w ten sposób. Dobra. Zleciłbym im zbudowanie schodów na tą sekcję tutaj z tyłu, na ten murek, taki pomocniczy, jednakże wiem, że ten kamień, co mamy aktualnie, przyda się nam w innym celu. Teraz wszystkich zlecę do budowy, bo i tak się za chwileczkę będzie atak, więc to tutaj już zebrali oni, niech oni to szybciutko sobie tutaj zmarnują, zużyją itp. itd., bo to się nam bardziej przyda aktualnie. Drzwiczki powstają wszędzie. No, z oświetleniem jeszcze jest problem, bo nie wiem nawet, czy mamy surowce na to. Mamy surowce, więc powinno być w porządku. Tam mieliśmy, tutaj nie mamy faktycznie, tu też nie mamy, tutaj też, wow, czyli chyba jednak nie mamy aż tyle tych surowców, ile bym chciał. Tu mamy niebieski proszek, tutaj też jest niebieski. No, ale nie wiem, on powinien do kryształu wejść automatycznie, albo zamieni się na delmę, no ale coś nam nie chce, tak to nazwijmy. Ok, 82%, dobra.
82, 85 chyba pisało. Tak, ja już po prostu mam takie zwidy, wiecie, o co chodzi zresztą. Ale to tłumaczyłem już wiele razy. Dobra, więc to mam nadzieję, że oni tutaj w miarę szybko nam wybudują. Przy kolejnym ataku zdołamy już sobie dobudować prawdopodobnie kolejnego łucznika. Tu jak widzicie wszędzie jest wszystko oświetlone, żeby oczywiście nasi łucznicy mieli tutaj większe szanse na strzelanie w nich. Dobra, kto tutaj jeszcze jest? Ty jesteś, mój drogi. Falkolmie też przejmujesz, znaczy przestajesz już się tą sekcją zajmować. Polecisz szybko jeszcze na budowniczego, chociaż może nie. Ty się lepiej schowaj od razu. Wy też tutaj już przestajecie biegać, więc ty też odłóż ten klocek tutaj i też zacznij się już chować. Czyli chowaj się, ty również się chowaj. Ktoś tu jeszcze jest, ci lecą tam. A niech oni to tylko zamontują i też zlecę wszystkim ogólne schowanie się. Tylko że no, co? No dobra, to po prostu wezwę wszystkich. I tyle. Oj, oranie, oranie, chowaj się. Właściwie o ciebie się bałem najbardziej, szczerze mówiąc. Aj, lekkie lagi mam, mimo że nie to, co można mieć tutaj przy większej ilości mobków, ale wiecie, ja tutaj staram się jeszcze zawsze w trakcie ataku tutaj manewrować nimi. Więc miejmy nadzieję, że wszystko nam pójdzie tutaj dobrze. Okej, jak widzicie, ta budowa faktycznie ich tutaj troszeczkę spowalnia. Muszą biegać naokoło, ale i tak czy siak sobie jakoś tutaj oni radzą, czyli biegną, inaczej mówiąc. A ja chcę ich zablokować, żeby oni musieli przez to skakać. Nie biec, a skakać. To będzie znacząca różnica wtedy w ich zachowaniu. Będą oni troszkę więcej czasu marnowali na pokonanie tego terenu. Jak poleciał, patrzcie się. <laughs> Jaki sprinter z niego. No i co? Zabijecie go czy nie? Szczerze mówiąc, nie wiem, co to miało być takiego. Ojojku, ojojku. Kolego, kolego, uciekaj. Aj. Fucking shit. Właściwie muszę ten murek cały rozwalić, bo on tutaj, widzicie, nam tylko przeszkadza za każdym razem. Oni co z tego, są słabi, giną od nas, no ale przez te murki głupiego typu, to oni tutaj co chwilę się blokują, co chwilę tutaj jakieś konstrukcje chcą rozwalać. No i to nie ma sensu, bo to oni chcą się dostać do tego łucznika. A jakby tego fragmentu tutaj nie było, to on by po prostu zginął od razu i byłby święty spokój z nim. A tak, no cóż. Dobra, więc w takim razie zlećmy naszemu jednemu tej budowniczemu, żeby rozwalił tą sekcję w tym miejscu. Bo jak mówiłem, to nie ma sensu. Wylećcie do budowy, póki wam nie znajdę lepszego zajęcia, znaczy do budowy. Lećcie zbierać surowce, wszyscy może tam polećcie, ja po prostu sobie znajdę kogoś z was, kto by tutaj mi pomagał.
Dobra. Jeden <clears throat> na pewno. Losowy, powiedz mi Timmy, zajmij się tej budową. Ty rozwalaj po kolei wszystkie tutaj, a ja tutaj muszę jakoś naprawić ten przódek. Widzicie, on się strasznie zepsuł przez to wszystko. No co nie jest zbyt ciekawe, tak wam powiem. Dobra, budownicza sekcja. Kamień. Ej, kamień powiedziałem. I trzeba to wszystko odbudować. Tak jak tu było poprzednio pomontowane. Tak, to wszystko zaczynam zlatywać na dół. Okej. Dobra. Jeszcze tak o, tutaj trzeba się odwrócić. Tak, odwracanie jest troszeczkę czasochłonne w tej grze, no ale to no niby ma sens. Dobra, rozwalmy to jednak. Jeszcze pierw trzeba to zniszczyć, bo nie mamy tutaj za bardzo dostępu do tamtego fragmentu naszego zamku. A jak to rozwalimy, to wtedy spokojnie tutaj dojdziemy, od boku patrząc się oczywiście, <laughs> więc problemu nie będzie. Okej, rozwalaj to, tak teraz blokujesz ruch troszeczkę. No ale no problemo, trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, leć teraz już jako budowniczy, a ja dokończę tutaj te fragmenty, a później zlecę tobie albo komuś innemu zabawę z sekcją tego kurczaczki, jak to ma stolarza. Tak, stolarza. Tak się teraz zastanawiam, że może tak to bym zburzył, a tu bym postawił takie właśnie na boki. Może wtedy one będą bardziej wytrzymałe, nie wiem. Tutaj też takie pojedyncze postawię, tutaj po środku ten. Okej, miejmy nadzieję, że to dadzą radę oni wybudować nam. Tutaj mają wejście do góry, więc powinni sobie poradzić z tym. Tylko tutaj powstała tabelka i nie wiem, czy ona nie będzie ich blokowała. Ale to zaraz się przekonamy zresztą. Dobra, kamienia już mamy dosyć dużo, więc kolejna osoba, czyli Falcon, przechodzi do sekcji budowniczej, żeby to im przyspieszyć w miarę tą całą budowę. A ja teraz zajmę się jeszcze zleceniem im budowy wszystkich z powrotem bram wejściowych do naszej twierdzy. Tutaj również trzeba zrobić. To mi się wydaje, że chyba coś ich blokuje w tym miejscu i nie mogą sobie z tym poradzić. Więc będzie trzeba tutaj pokombinować troszeczkę. Tak, pierwszy... Wow, nie wiem co to było takiego, szczerze mówiąc. Sekcja budownicza to rozwalmy. Tutaj to postawimy w tym miejscu i postawimy w tych miejscach belki. Po co? Gdyż chcę postawić belki teraz w tą stronę.
Po to, żeby było przejście między jedną a drugą stroną. Miejmy nadzieję, że tak się w ogóle to da wybudować, bo nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc. Tutaj troszeczkę tych belek jeszcze leży, więc w nasi budowniczy podlecą sobie je zbiorą. A ja tutaj jeszcze dobuduję w tym miejscu bramy. Tu i tu. Ok. Jak mówiłem, chciałem więcej łuczników, więc zamówię sobie łucznika. Też wiem, że straciłem innego woja w międzyczasie, ale dobra, jakoś sobie z tym musimy poradzić. Ty miałeś łuczników pójść całkowicie w inne miejsce planowo, ale pójdziesz tam. Woja też sobie może jednak dobudujemy, który poleci tutaj, tam gdzie go zabrakło. I kolejnego łucznika, ale gdzie ty pójdziesz, to jeszcze nie mam pojęcia, dlatego na razie staniesz sobie w tym miejscu. Może zaraz, jak oni tu odbudują ten fragment, to będę miał już dla ciebie też zlecenie odpowiednie. Ty pójdziesz jako stolarz, żeby tutaj drzwi zbudować. Masz 4 minuty, więc powinieneś sobie tutaj spokojnie z tym poradzić. To nie jest aż takie wielkie wyzwanie dla ciebie. Teraz tak, co ty tutaj chciałeś zrobić? Bo muszę zastanowić się, dlaczego ty trzymasz to przy sobie. Widocznie się rozmyśliłeś sam. Więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale jak widzicie, jest przejście między jednym a drugim, więc okej. O to nam właśnie chodziło. Teraz oni odbudują tutaj ten cały fragment. Taką mam wielką nadzieję, tak szczerze mówiąc. I tak się również powinno stać. Tak. Fuck logic po prostu. To jest po prostu fuck logic. Zablokował swego kolegę. Dobra, muszę to rozwalić jednak, więc zmarnuję sobie troszeczkę drewna. Ale dobra, nieważne, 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 nieważne. Wstawaj i leć robić. Bo się obijasz, tyle ci powiem. Bo się już obijasz. Dobra, tutaj już powoli bramy stają, ale kurczę, bardzo powoli. Jeden z was przydałby się jednak może nie w tym, a w tym bardziej. Czyli to odłóż i pójdziesz tam robić. Dla odmiany. Tutaj wy wszyscy się tak ustawcie ładnie, żebyście tutaj byli w pełni do obrony w razie czego. Drewna mam dużo. Znaczy kamienia mam dużo, a drewna mi ciągle brakuje. I tutaj jest problemik teraz. 64% na kolejnego. Dobra. Okej, tak. Ten od stolarki zajmuje się teraz całkowicie czymś innym niż ja bym chciał. No ale powiedzmy, że to ma jakiś sens w tym wszystkim. Tak, Orange, co ty w ogóle robisz tutaj? Zablokowałeś się czy co? Ruszę to było lekko i zlecić znowu zadanie. Może teraz zaczniesz pracować. Tutaj w tych miejscach brakuje mi położonych tych rzeczy, więc powinieneś się tym zająć, tak szczerze mówiąc. To jest w ramach twojego przejścia, więc nie powinieneś tutaj jakoś specjalnie mieć problemów z tym. A, on poleciał tak samo w tamto miejsce chyba. Chociaż tam i tak czy siak jest on niepotrzebny.
A nie, tutaj są dwa klocki do położenia, więc okej, będzie w porządku. Dwa klocki, więc pasuje. Ale teraz już powinniście się zająć całkowicie czymś innym, bo już jest 2 minuty do ataku. Więc w takim razie, żeby to jakoś jeszcze nadgonić, zlecę wszystkim budownictwo. A tobie, Jumbo, zlecę stolarkę w takim razie. Chociaż wam też może zlecę stolarkę, bo jednak chciałem, żeby te drzwi się tutaj wybudowały wszystkie. Okej. Lecieć, zajmijcie się teraz tą sprawą. Tutaj chyba skończyłeś całość, prawda? Tak, skończyłeś całość. Więc chodź teraz z powrotem. Szybciutko. I budownictwem się zajmuj. Cholera, oni będą budowali całkowicie coś innego niż ja bym chciał. Mam nadzieję, że to mi jakichś większych problemów nie sprawi teraz przez to. Więc w takim razie tutaj wy zablokujcie to przejście, bo tutaj już zaraz zacznie się atak, a ja już wiem, że tutaj więcej nie zdziałam w tej sprawie. Gdzie ja mam moich wojów? Straciłem wojowników chyba, tak mi się wydaje. Tutaj rozglądam się wokoło i mam ich strasznie malutko. Dasz radę tam wejść? Nie dasz rady tam wejść. Gdzie ja cię mam postawić teraz? Może tutaj? Halo? Rusz tyłek. Dobra, mam nadzieję, że tam dojdzie sam. Dobra, w takim razie wszyscy się chowajcie już. Nie daliście rady, więc no cóż mogę z wami zrobić? Nie, może ten jeszcze zdąży dojść. Dobra, i wszyscy będą teraz wezwani, żeby się schowali. W razie czego tak dla bezpieczeństwa już to nacisnąłem, żeby wiecie, w razie czego, żeby tutaj wszyscy mogli się faktycznie mieć szansę przynajmniej schować. Bo może się nie schowają, ale przynajmniej będą mieli szansę taką. Dobra, tutaj lecę już prosto do środka, bo tutaj jest przejście otwarte. Jednakże dołożę tutaj chyba jeszcze jednego woja. Na wszelki wypadek, żeby tutaj on już był. Bab, chowaj się, a ty go idź zastąpić tutaj w tym miejscu. A ty staniesz tutaj z boku w takim razie. Okej. Tu wszyscy stoją, tam się fajnie blokują, jak widzicie, więc tam będzie w porządku. Tutaj jeszcze brakuje kilku klocków, żeby tutaj w pełni ich zablokować. Też wiecie, tutaj jest ten problem, że ja tam chodzę. To jest teren, w którym ja podróżuję, więc dlatego też go tutaj za bardzo nie chciałem w pełni blokować.
Tutaj, nie, tutaj jest w porządku chyba. Ci tutaj chronią w pełni tą stronę. Ci tutaj schowaj. Tu nam wszyscy żyją, ty masz szansę zginięcia, więc ty idź na bok teraz. Więc będzie chyba ok. Przeżyją nam chyba wszyscy. Nie będziemy mieli tutaj większych strat w tym ataku. Tak, ten atak jest wygrany przez nas. Więc teraz tak o. Zlećmy wszystkim, teraz bez dwóch zdań, żeby wybudowali nam tamtą sekcję, czyli wszędzie każdy zajmuje się teraz stolarką, żeby wybudować wszystkie te oświetlenia wokoło i zarazem dobudować wszystkie bramy, bo jednak jeśli tego nie zlecę wszystkim chyba, to oni tego nie zrobią, po prostu zleją to ciepłym moczem chyba. Ach, bo jak sami widzicie, teraz cały czas z tym mam problemy, żeby oni tutaj zaczęli budować to, co ja chcę faktycznie, dlatego po prostu trzeba ich tutaj wysłać w większej ilości. 42. fala już jest za nami. Dosyć fajnie wam powiem. Jestem dumny z tego, że tak daleko udało mi się na razie dotrwać, chociaż wiecie, to jest tryb normal, jak to już mówiłem, to nie jest hard. Tam są problemy troszeczkę większe w tych atakach, no ale ważne, że i tak czy siak dajemy tutaj sobie radę z tym. Tą sekcję, żebym wybudował. Cholerka, dlaczego oni tutaj nie chcą tego jeszcze budować? Wiem oczywiście, że tutaj każdy ma inne zadanie, no ale to jakoś muszą oni sobie z tym radzić. On sobie tutaj poradził, żeby bokiem przejść, więc ten kawałek mogę zablokować. Tutaj. Tutaj również mogę zrobić taką blokadę, więc ją zrobię. Wiecie, żeby tutaj ich faktycznie przyblokowywać, żeby tutaj nie mieli zbyt dużego ruchu pod tym względem. Tutaj wzdłuż bym mógł wybudować, więc tutaj też mam taką możliwość, więc też się tym zajmę. Czyli w tym miejscu pociągniemy po długości taką osłonkę, bo to się nam przydaje. Uwierzcie mi, to ma sens. Oj, tylko teraz jak tutaj ten fragment zabudować? Tak o. I tak. Dobra. Będzie ok. Kamienia już powiedzmy zaczyna nam brakować, więc Timmy, leć tutaj. Ty, drogi nasz kolego Jumbo, leć tutaj. Ty zajmujesz się stolarką, rozumiem, więc zacznij pracować wreszcie, a nie obijaj się. Ci tutaj oświetlenie robią, albo się blokują ze sobą, tak. Fuck ludzi po prostu. To jednego ciebie zajmiemy w to miejsce. Ile mam teraz? Dwóch na stolarce, jednego budowniczego, więc w porządku. Pracujcie teraz tylko tutaj, a nie obijajcie się cały czas, jak teraz to wygląda. <clears throat> Tak, że się ciągle obijacie tylko, a nie robicie tego, co ja faktycznie od was wymagam.
Też kurczę, czemu oni tego nie chcą zrobić? Gdzie on poleciał? Aha, poleciał oddać tamto. Ten poleciał budować w tym miejscu mur. Tak, bo ten mur jest dla nas teraz najważniejszy i teraz musisz go budować. Oczywiście, a czemu by nie? To jest normalna sprawa, że ten mur się buduje, tak. On poleci bokiem, czy poleci tutaj górą? Właśnie, jak on się teraz zachowa? Bo właśnie jestem ciekaw, czy oni wspinają się, czy idą bokami. Nie. On uznał, że tutaj nic nie ma i on poszedł po długości tutaj. Okej. Coś tu będzie trzeba pokombinować w takim razie. Tutaj mamy mur, tam mamy mur. Sporo z tego zleconego, a tutaj nasz chłop się zablokował. Ty jesteś od stolarki, widzę. Więc mam nadzieję, że wreszcie zareagujesz i zrobisz to, co chciałeś. Czyli tutaj postawisz ten mur na przykład, albo cokolwiek innego, ale że w ogóle zaczniesz wreszcie pracować. Jeśli nie, to zajmij się stolarką. Dobra. Nie chcesz pracować, to zajmij się stolarką. Faktycznie może wtedy się bardziej nam przydasz, bo aktualnie się strasznie obijasz. Tu jest nasz kolega chyba budowniczy. Budowniczy, ale albo stolarz. Trudno mi teraz powiedzieć. Teraz zobaczymy. Tak, to jest stolarz. Więc Atos jest stolarzem w tym przypadku. Oran jest drwalem obijającym się, rzecz jasna. Czyli standardowym drwalikiem. Tutaj zrobimy taką ładną ochronę wzdłuż. Żeby tutaj fajnie się to prezentowało nawet. Dobra, Atos jest tutaj jedyny chyba pracowity. Dołóżmy sobie wojowników, gdyż tutaj nawet nam brakuje już, ale w tym jest nam brakuje jednego, bo było ich czterech wszędzie. No i się tam mogło nam przydać, bo jednak no wojownik to wojownik. On przeżyje więcej tutaj ataków, chociaż łucznik ma szansę zabicia więcej, ale to jest ciągle tylko i wyłącznie szansa, a nie pewność, że zabije więcej. Więc trzeba pamiętać, że jednak lepiej zainwestować sobie w dobrych wojowników, niżeli w łuczników. Dobra, w tym miejscu, jak mówiłem, chcę postawić łucznika. Jednakże do tego celu potrzebuję, żeby ukończyli ten cały mur, bo tutaj on też musi być wreszcie wykonany, ale on już go nie zrobi. Bo on już uznał, że to jest nie dla niego, więc rozwal to w takim razie. Wtedy będziemy tutaj spokojne wejście i wtedy będziesz mógł się tym zająć. Tak, on uznał, że to, co ja mu zlecam, jest nieistotne, bo on tego i tak nie wykona, bo on woli sobie ponosić kamienie. Super, po prostu super. Takich pracowników potrzeba nam więcej. Dobra. Kto tutaj jeszcze jest? Wy jesteście, macie 3 minuty, więc jeszcze macie troszeczkę czasu, więc sobie możecie trochę ponosić. Zajmij się tym Tiamarze chyba jednak. A to tutaj się też nam zablokował, bo już nie ma co robić. Nie ma co robić. Budowlanka. Oran, budowlanka.
Jest kamienia sporo, więc zacznij tutaj teraz pracować, bo no jest zlecone trochę rzeczy, więc nie będzie się na pewno nudził. Ten mur trzeba przynajmniej wybudować jeszcze. Ten mur, no i może coś tutaj jeszcze pokombinujecie. Kurczę, faktycznie chciałem, żeby ktoś to rozwalił tą belkę. Dobra, leć tutaj. Okej, i tą belkę chciałbym bardzo, żebyś mi ją rozwalił, żeby tutaj ten fragment też nasi budowniczy mogli wreszcie dokończyć, bo on jest dosyć istotny dla mnie, tak. <laughs> Może to się wydawać dziwne, ale ten fragment jest naprawdę dosyć istotny z mojego punktu widzenia. Więc ty może teraz się nim zajmiesz konkretnie. Jesteś blisko dosyć, więc powinieneś sobie poradzić. Tutaj już ci budują mur w tą stronę, więc ci łucznicy oraz ci wyżej będą mieli lepszą celność teraz, czy będą mieli możliwość przynajmniej w bardzo prosty sposób pozabijania wszystkich wojowników, którzy będą iść na nas. I jeśli to się faktycznie powiedzie, to wtedy dobudujemy tutaj większą grupę łuczników wokoło, którzy będą mogli już nawalać spokojnie we wszystkich, którzy tutaj próbują nas zaatakować. Dobra, tutaj ten sobie spokojnie wlatuje na samą górę i chciałbym pewnie tutaj coś postawić, ale nie sięga, więc idzie od góry, więc bardzo fajnie, mądry człowiek, mądry coś tam, nie wiem, to nie człowiek na pewno. Teraz tak o. W takim razie, wiecie co, dobudujemy może jednak tutaj sekcję, tą wyżej. W ten sposób, tutaj jeszcze po jednym klocku dodamy. I tutaj może nie całościowo, ale przynajmniej jeszcze jedną sztukę tutaj dołożymy. Ok, już czas nam się zaczyna kończyć, więc odeślijmy wszystkich z powrotem. Ty też wracaj z powrotem. Ktoś jeszcze jest? Tutaj nie ma nikogo. Tutaj będą oni lecieli co jakiś czas, ale na razie jeszcze pozwolimy tutaj chwilkę pobudować. Tutaj zablokowana przejście, tylko oni szli wokoło. No właśnie, o to chodzi. Kurczę, zapomniałem całkowicie. Ciągle zapominam, że to jest zablokowane i temu oni tutaj jak kręcą się tak wokoło cały czas. Dobra, też uciekajcie. Jeszcze mamy dwóch budowniczych, więc okej. Lećcie tutaj tą stroną. Kurczę, przepuśćcie ich może lepiej. Będzie szybciej. I ty tu, ty tu. Wszystkich wzywamy. Wy obstawiajcie wejście. Już się lekki lag zaczyna robić, więc już potworki na nas lecą. Okej. Tu jest pełna obstawa. Mam 10 FPS-ów. 70, może około 80 stworków na nas leci. Więc no jest dosyć ciekawie, wam powiem. <laughs> Tak, lagi są dosyć fajne.
Jak ta sekcja wygląda? Widzicie? Łucznicy faktycznie nam pomagają dosyć sporo, bo mordują ich w dużych ilościach. Oni tutaj sobie się blokują co jakiś czas nam. Fajnie byłoby zrobić takie przejścia wokoło. <laughs> To byłoby dosyć ciekawe. <laughs> Tak, na pewno tutaj by troszeczkę więcej tutaj ich ginęło. A dla łuczników byłaby to taka fajna zabawa. Musieliby oni tutaj sobie tak radzić, właśnie tak w kółeczko chodzić, bo tu byłaby najbardziej optymalna dla nich droga bez żadnej wspinaczki. Nie wiem, czy oni się w ogóle na wspinaczkę patrzą pod tym względem. No ale bynajmniej byłoby to dosyć fajne, takie <laughs> śmieszne rozwiązanie. Okej, tutaj stoją nasi wojowie, więc mam nadzieję, że oni tutaj sobie poradzą spokojnie ze wszystkimi. Ci się zablokowali, więc fajnie, bo nasi łucznicy będą mogli sobie ich wystrzelać. Jak tutaj idzie? Tutaj mur rozwalają z tej strony. Dobra, więc jak widzimy już ten mur rozwalany, więc musimy już zacząć sobie tutaj radzić z nim. Co się dzieje? Ty go nie widzisz, chodź tutaj na tą stronę. Zobaczyłeś go na szczęście, ok, więc wracaj z powrotem na swoją stronę. I tutaj znowu pojawia się problem, że nie mamy teraz tego odbudować. Czyli w tym miejscu będzie zlecenie na odbudowę, ale i tak czy siak oni tego nie zrobią, bo oni tego fragmentu nie widzą, najprościej mówiąc. No ale dobra, mniejsza z tym. Nie mamy kamienia. Wszyscy lecą po kamień teraz. Jeden zaczyna budowę dalej. I dobudujemy teraz sobie łuczników. Teraz pójdziemy już maksymalnie w łuczników, gdyż i tak czy siak w większości nasz mur jest już ochroniony. Jednak ta zabawa w Benny Hilla jest dosyć fajna. Na pewno będę musiał ją wykorzystać na trybie tym hardzie, jak będziemy już grali, bo to nam znacząco może polepszyć tutaj możliwości obronne naszego zamku. Jakbym tak wokoło taki jeszcze murek pojedynczy zaczął budować. Czyli wiecie, to byłoby o wiele mniejsze. Dziś takich rozmiarów miałbym zamek, a wokoło taki właśnie pojedynczy murek pobudowany co krok wokoło. No, byłoby to fajne. Ale w trybie takiego labiryntu bardziej, żeby nasi ci, co zbierają, mogli tutaj przedostawać się koło niego. No oczywiście będą problemy z tego typu, że będą mieli, tak musieli chodzić wokoło, będą wolniej zbierali nam kamień, ale uwierzcie mi, że już na pewnym etapie rozgrywki zbieranie surowców już nie jest aż takie istotne. Teraz już jest bardziej ważne dla mnie, żeby po prostu przeżyć te ataki, a to naprawdę niekiedy sprawia już coraz więcej nam problemów. Ta wieżyczka jest fajna, jednakże ona blokuje mi dostęp do tego fragmentu muru i co już nie jest ciekawe, bo nie mogę go naprawiać. Nie mogę zbudować takiego tutaj pomostu wokoło, nawet żeby wzmocnić ten mur podwójnie. Niestety właśnie takiej możliwości już nie mam i to właśnie jest ból wielki przy zastosowaniu tego typu konstrukcji. No ale jak to się mówi, coś za coś. Tutaj tak samo chciałem tutaj postawić więcej łuczników, to też nie mogę, bo by to sami z siebie oni chcieli zabijać. Jak mówiłem, coś za coś. Dobra.
I w tym miejscu skończymy już ten odcinek. Mam nadzieję, że on wam się spodobał, że <laughs> te moje barierki ochronne wyszły dosyć ciekawie. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Ja tu jeszcze wyślę robotników wszystkich do budowy, żeby tutaj zmarnowali te surowce, w razie czego, gdyby jednak nie udało mi się ich jakoś tutaj pozyskać w normalny sposób. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych, polećcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!